Limit na komputer. W jaki sposób zdefiniować dzienne ograniczenie czasowe dla dziecka? Po zainstalowaniu programu w zasobniku systemowym odnajdziesz ikonkę. Kliknij tę ikonkę prawym przyciskiem myszy, aby uruchomić edytor limitów. Możesz tutaj ustalić dzienny limit wykorzystania komputera bądź generować kody przedłużające ten limit. Cała konfiguracja limitu odbywa się właśnie w tym oknie. Aby dodać użytkownika systemu Windows, dla którego chcesz zdefiniować limit, kliknij najpierw przycisk Dodaj, a następnie wybierz z listy tego użytkownika. Niech tym razem będzie to Kasia. Kasia będzie mogła dziennie bawić się przy komputerze przez trzydzieści minut. W kolumnie Czas wykorzystany możesz zobaczyć, ile czasu już zostało wykorzystanego z tego limitu. W kolumnie Wprowadzony czas zwiększenia limitu zobaczysz, ile kuponów zostało do tej pory wprowadzonych. Wielkość limitu może zależeć od dnia tygodnia, dlatego też w sobotę i w niedzielę zwiększymy limit aż do sześćdziesięciu minut. Podobnie dodajesz kolejnego użytkownika. Wybierasz go z listy, wskazujesz podstawową wartość limitu, która zostanie użyta wtedy, gdy nie określisz innej wartości w kolumnie odpowiadającej dla dnia tygodnia. Stąd też Krzysiek może się bawić w sobotę i w niedzielę sześćdziesiąt minut, a w pozostałe dni trzydzieści minut. Rafał będzie mógł bawić się codziennie przez sześćdziesiąt minut. Po zakończeniu definiowania limitu należy kliknąć Zapisz. Ale uwaga! W naszym przypadku okazuje się, że Rafał jest administratorem komputera. Tymczasem administrator komputera może wyłączyć limit. Dostałeś ostrzeżenie na ten temat. Linijka administratora jest podświetlona na pomarańczowo. Na zakończenie zamknij okno edytora definicji limitów i zamknij okno konfiguratora. W tym filmie zobaczyłeś, jak definiować limity dla dzieci. Zapoznaj się z naszymi pozostałymi instrukcjami oraz odwiedź naszą stronę W W W.